19 maja, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Tu zawsze, że tak powiem, tradycyjnie rozpoczynamy od wykresu i od spółki KGHM, która powróciła skutecznie pod strefę górnego ograniczenia konsolidacji trwającej ponad rok, a więc mieliśmy wybicie. Teraz rynek zszedł, doszedł tutaj do strefy wewnętrznej na poziomie około 98 zł i widać tutaj jakąś kolejną próbę obrony tych poziomów, tak? Kolejna próba obrony tych poziomów, z tym, że no, ten spadek jest na tyle silny, że nawet ta próba to w tej chwili należałoby ją chyba mimo wszystko tak patrzeć pod kątem ewentualnie jakiejś korekty. Faktem jest, że zejście tutaj do tych poziomów to jest zejście tutaj do poziomu pierwszego jak gdyby takiego swingu, szczytu pierwszego swingu i stąd może iść ruch na nowe szczyty, ale wydaje się, że tu już jest ten objaw zły i moim zdaniem, gdybyśmy chcieli tutaj kontynuować, to powinniśmy tutaj raczej spoglądać w to, że jeżeli rynek już wykonał taki dystans, to nawet jeżeli się podniesie, to będzie to jakiś ruch korekcyjny, po którym i tak zejdziemy co najmniej tutaj do 80, do 87 zł. No tutaj zabrakło kilku czynników na szczycie, a mianowicie tych 3-4 zł do dojścia do tej naszej sugerowanej, że tak powiem, określanej ceny wynikającej z szerokości tej fazy, nazwijmy, akumulacji. No, może się okazać, że to była faza jakiejś dystrybucji, tutaj fałszywe wybicie i rynek teraz wybije to wszystko dołem i poleci w dół. Ale na tę chwilę <clears throat> to ten zasięg nie został zrealizowany, więc kto wie, czy w jakiś sposób tutaj nie tworzymy korekty tego impulsu, tego wzrostu, ale jakby nie patrzeć, moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo osiągnięcia niższych poziomów. Jeżeli spojrzymy na wykres KGHM od strony dziennej, no to widzimy, że mamy dojście tutaj do tych rejonów, tutaj strefa, a dodatkowo jeszcze rejony tutaj tego szczytu pierwszego jakiegoś swingu, nie patrząc, nie biorąc tak mocno pod uwagę tego cienia górnego. Pamiętamy, to było na bazie informacji o podatku od właśnie KGHM-u. Natomiast to, co tu widzimy w końcówce tego, no to mamy ruch, który de facto wybił nam tutaj szczyt pomiędzy tymi dwoma dołkami. Zrobił teraz ruch, który jeszcze na tę chwilę możemy nazwać ruchem retestującym linię wybitą, linię szyi tego podwójnego dołka. Problem polega jednak na tym, że ten ruch do góry zatrzymał się po pierwsze na pierwszej strefie oporu i po drugie na wybitej wcześniej linii trendu. Jeżeli spojrzymy, mamy trend spadkowy, no więc no, trudno nam powiedzieć, żeby ten rynek już był określony jako koniec spadku i tutaj możemy mieć dalsze zejście do rejonów 90 zł i dopiero potem jakiś ruch korekcyjny po utworzeniu tutaj impulsu spadkowego. Natomiast gdyby rynek wybił tutaj teraz ten poziom 97 zł, no to miałby szansę iść dalej wyżej, nawet i w okolice 104, ale wydaje się, że na tę chwilę wszystko, co pójdzie do góry, to jest raczej korektą tego spadku, a po czym jeszcze rynek powinien zejść no, niżej, tak by sugerował wykres tygodniowy, który był przed chwilą pokazywany. Kolejna spółka to PKN Orlen, który jak widzimy wykonał białą świecę, ale tak, po pierwsze nie pokonał połowy czarnego korpusu, który był korpusem bardzo silnym, wybijającym A strefę wsparcia, B linię trendu. Do tego ta biała świeca, która powstała, jest jak gdyby tylko powrotem do przebitej wyraźnej strefy wsparcia. Tu trudno by było orzec, że ten rynek, że ten spadek dobiegł końca. Nie mamy tutaj w tym ujęciu tygodniowym nic oprócz jakiejś korekty, po czym możemy spokojnie myśleć o tym, że docelowo będziemy szli w kierunku pokonania 85, a jeżeli to się uda, no to będziemy już w pierwszej fali spadku, który docelowo będzie nas ściągał co najmniej w rejony 55 zł, jeśli nawet nie niżej. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres PKN-u od strony dziennej, no to mamy silną reakcję popytową, która no, od tej strony tutaj weszła z powrotem ponad linię trendu, a więc daje jakieś szanse na faktyczne zatrzymanie się tutaj. No ale żeby tak naprawdę myśleć, no to w tym układzie dziennym w tej chwili dopiero by musiało to nastąpić zmiana, ewentualnie mowa, myślenie o zmianie trendu dopiero po wybiciu tu rejonu 104-105 zł. Więc no, trudno jest na razie tak patrzeć, a trzeba sobie też powiedzieć, że ten zakres ruchu wzrostowego jest zbliżony tutaj do tego zakresu. Tutaj to jest mniej więcej jakieś 7 zł. Tutaj od dołka, gdybyśmy prowadzili, też jest około 7 zł, a więc to są zbliżone zakresy. Dojście do strefy, jest górny cień. Jeśli chodzi o obroty, to one nie powstały. Właśnie zapomniałem też pokazać na obroty, bo mówiłem o liczbie otwartych na kontraktach, ale o obrotach też na spadku indeksu nie mieliśmy obrotów, tylko mieliśmy na tej pierwszej dużej świecy w czwartek. Tu był skokowo większy obrót. No to też jest podejrzane, ponieważ obroty, narastający skokowy obrót powinien mieć miejsce na spadku, jeśli chcemy, żeby rosło. Natomiast tu to może być symptomem właśnie jeszcze wyrzucenia jeszcze jakiejś dystrybucji w celu sprowadzenia cen na niższe poziomy. I tak na razie należy patrzeć również i na akcję PKN-u. Kolejna spółka to PKO SA. <clears throat> Tu widzimy obronę na strefie jak ja to nazywam, strefie na koronę, z tym, że tutaj o koronie nie ma mowy, bo nie został wybity ten szczyt. Dalej cały czas jesteśmy w trendzie, tym długoterminowym trendzie spadkowym. Tu się nic nie zmieniło, a sama strefa no, stanowi po prostu jakieś wsparcie, które ma prawo zadziałać i tak to tutaj się na razie wydarzyło. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, to właśnie tutaj też jest widać, ten skokowo większy obrót występuje na świecy wzrostowej. Z tym, że jeżeli spojrzymy tutaj, no to tak jak powiedziałem, albo mamy już faktycznie impuls wykończony, albo to, czego się obawiam najbardziej, czyli mamy tutaj jakiś układ po tak silnym spadku, naturalny układ korekty czwartej, znaczy się korekty pędzącej, jako tak zwana fala czwarta w impulsie, a to oznaczałoby zejście jeszcze na nowe dołki i <clears throat> jeszcze raz atak tutaj, próbę ataku na poziom 100 zł i tego na razie bym się trzymał, bo jeżeli spojrzymy na ten wykres dokładniej, no to widzimy, że aby myśleć o jakiejś nawet większej korekcie tego ruchu spadkowego, no to najpierw rynek powinien, tutaj cena powinna wyjść ponad poziom 107,20. A to jeszcze jest sporo do tego miejsca. Kolejna spółka PKO BP. Wykres tygodniowy, nic nie mówiąca doji, brak zdecydowania, a jedyne co my możemy spojrzeć, no to wynikający z tego, że po pierwsze od dołu ograniczenie tutaj strefą. Gdybyśmy tutaj wzięli w tym wąskim znaczeniu tą strefę, o, to mielibyśmy gdzieś w ten deseń, tutaj ten cień dochodzi, tutaj cień dochodzi, tutaj ceny zamknięcia, więc taka mniej więcej strefa tu jest wsparcia. No i jest dojście do strefy wsparcia, a z drugiej strony wybita tutaj linia, no, nazwijmy to trendu, czy dolne ograniczenie tego trójkąta. No pamiętajmy, zejście, trójkąt, pójście dalej. No tak to wygląda statystycznie i tutaj jest ta obrona. Teraz jeżeli spojrzymy na akcję PKO w ujęciu dziennym, no to znowu możemy powiedzieć, że być może jest tu jakiś zakończony impuls. Powstało nam harami, ale to harami A nie zostało potwierdzone, nie zostało też zanegowane. B, nie wiemy, czy tutaj nie jest jakaś fala pędząca i zejście jeszcze będzie do poziomów tutaj około tego dołka 36. Pamiętajmy, że jeżeli mamy myśleć o spadaniu na dalej, jeżeli mamy myśleć, jeżeli jest taka opcja w grze, że jesteśmy już, że tak powiem, w pierwszych fazach silniejszych spadków, kilkumiesięcznych, no to nic nie stoi na przeszkodzie, aby tutaj fala piąta tego całego spadku wygenerowała taki ruch, który nawet i naruszy ten poziom tutaj minimum, czyli 35, tam 87. Więc tutaj jest jeszcze sytuacja w tej chwili jasna, bo możemy mieć już jakieś zakończenie ruchu spadkowego, tak jak na indeksach, na większości spółek i formacje odwracające, bo przecież harami powstały albo objęcia prawie że <clears throat> powstały na <clears throat> większości tych naszych omawianych dużych spółek.
Natomiast nie ma potwierdzenia, a to jeszcze przy tak dużym spadku wpisuje się w możliwość układu korekty pędzącej, więc na podejmowanie decyzji prowzrostowych jest moim zdaniem jeszcze za wcześnie. Kolejna spółka to PZU. No i tutaj podobna sytuacja, tak? Gdzieś od dołu blokuje nas strefa, od góry wybita linia trendu, mamy szpulkę, duży górny, dolny cień, mamy po prostu świecę niezdecydowania. Patrząc, że jest to retest po wybiciu dołka i po wybiciu linii, myślę, że jest to dość silny sygnał i tutaj no jest ta obrona tego poziomu, ale naprawdę bałbym się zaryzykować stwierdzeniem, że rynek ruszy tutaj do góry jako po korekcie ABC. Bałbym się tego tutaj zaryzykować, takiego stwierdzenia. Bliższe mi jest jednak mimo wszystko, patrząc na wykres tygodniowy, nieco większa sprawa. Teraz podchodząc do wykresu dziennego widzimy wyraźnie, ta strefa tutaj zatrzymała, silna strefa zatrzymała i tu znowu możemy mówić albo wykończony impuls, ale albo możemy też mieć korektę pędzącą, tak? Znowu te obroty, możemy mieć korektę pędzącą, jak gdyby tak jak ja to przysłowie nazywam 1 do 1 i rynek może schodzić dalej w kierunku 37 zł, czy nawet tutaj 37,50 czy 37. No za wcześnie jest, aby uznać, iż ten spadek się zakończył, nie wspominając już o tym, że ten spadek się zakończył, tak? To jest wszystko za wcześnie i tu pamiętajmy, cały czas mamy trend spadkowy i należy tak podchodzić do tego, że tak powiem, do tych wykresów. Mieliśmy KGHM, PKN, PKO, jedno, drugie, PZU, czyli mieliśmy cały arsenał naszego top 5, czyli to wszystko, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.